Witam, witam. Dzisiaj kolejny raz yy, tereny lekko skośne. Nie ma na razie pól. Zresztą pola już się prawie wszystkie, na które miałem pozwolenie, to się już pokończyły, bo jest rośnie coś, nie? I ten. Jestem tu, a nie tam. Kiedyś wspominałem, kiedyś to będzie jakieś, nie wiem, dwie albo trzy chyba wyprawy do tyłu. Już mam takie miejsce do, do odwiedzenia. Z tym, że trzeba e, troszeczkę się natuptać, żeby dojść, nie? I ten, i jestem, no jestem w tym miejscu. Za mną drogi już e, z godzinkę się nadreptałem i, i jestem na miejscu. Jestem na miejscu, słuchajcie, a dowodem na to jest, już podchodzę. Zobaczcie, pokazują się takie fajne rzeczy. No jest pięknie, jest pięknie i tyle, nie? Chyba trochę prześwietlony, stanę z innego kąta. Ale miazga. Pięknie. Pięknie to wygląda. O! W K P L. Kurde, jak tu chodzić, jak tu taki stromy teren, nie? Idę się zainstaluję, ale jeszcze słówko powiem, bo wiecie, byłoby pięknie, byłoby super, byłoby kolorowo. O, jakaś porcelana tu leży pobita. No, byłoby pięknie, ale ten... Yy, no zobaczcie. Byli tutaj pseudoposzukiwacze.
Także zostawili po sobie piękny dowód na to, że znają się na tym, co robią, nie? Brak słów po prostu. Czekajcie, jeszcze coś zobaczyłem. Tu dosłownie jestem dwie, trzy minuty. No trudno, widać hieny przeleciały, nie? Porozkopywane, porozpieprzane wszystko. I, i to taka robota z tymi ludźmi. Instalacja i jedziemy z koksem. Póki co kręcę się cały czas w pobliżu tego domku i do tej pory bez wielkich wydarzeń. Jedynka aluminiowa z cesarstwa, dziewięćset siedemnasty rok to był. O, ten taki nawet ciekawy. Myślałem, że całkiem gładki. No, guzik, guzik i jakieś pozostałości. Jakieś pozostałości po medaliku. I to na razie jest spokój. Nic większego, tak jak mówiłem. Nie mam rękawiczek dzisiaj. <laughs> Zapomniałem. Parę fancików. Tradycyjnie monetka teraz wyskoczyła z Republiki, pięćdziesiątka. No i tradycja. Guzik i, i chyba a, a, a od, od paska jakaś kamerka. Coś tu chyba się wkładało w środek. <clears throat> No. I tyle na tyle. Na plecach obciążenie, bo słuchajcie, te drzwiczki z tego pieca. <laughs> No wziąłem je, bo ja takie rzeczy lubię i targam to na plecach, nie? Waga jest odpowiednia, także <laughs> czuć, czuć, nie powiem. Cóż to tu się znajduje?
Półokrągłe to chyba... E, chyba studnia była jakaś kiedyś. To to już nie dla mnie. <laughs> Następna studnia będzie. No bo co tu może być takiego pół, półokrągłego? Z dwa metry głębokości, reszta zasypana. <clears throat> Tam jest dom. Był. I tak to wygląda. Cała okolica jest ten, jest, jest yy, przekopane. Co kawałek da się zauważyć dołki. Także to nie jest już teren dziewiczy. <laughs> No, przekopane, nie, nie zasypane, ale to takie, takie to już widoki mamy, nie? Jak chodzimy. Teraz wyciągam moniaka świeżutki z ziemi, piątka z wiatrakiem i poprzednio były wiatrak pięćdziesiątka, naparstek, kalesony i to jest koszula. <laughs> No, dwa guziki, dwie monetki i naparstek. I to tyle. Chyba się zapowiada, że to dzisiaj bez srebra będzie. <laughs> Też tak może być, nie? No, ale chodzę dalej. Minutę temu. Pięć kroków, dziesięć wykonane. Następny sygnał jest. Co to takie żółte? No, ale się świeci słońce tutaj. Jest kłos. I to Republika. Jest następna studnia. Trzecia czy czwarta z kolei. Ale tak, ale ta tu już jest. O, ciemno, chyba nic nie widać. Ta tu już jest taka job twoja mać, nie? Już widzę, nawet leśni panowie ją zabezpieczyli, żeby się nikt nie wrypał.
Ale bajera sody. No, myślałem, że w końcu coś ciekawszego, a mam dziesięć złotych z P R L u. I była góra od faj-, zaślepka od fajki, guzik i no i guzik. <laughs> Lecę dalej. No słuchajcie, jest wysypane. Czy warto omawiać? No to <laughs> sami wiecie, nie? Yy, coś mi tu na koniec wyszło jeszcze. Aha, to nie wiem, co to jest, jakieś spalone. I naparstek miałem jeden kolejny, bardziej zjedzony. No i guzikowo. Taką żabkę na początku znalazłem. No i tak to wszystko wygląda. Jest taki niedosyt mały, nie ukrywam. Tym bardziej, że ostatnio trzy, dwa, trzy wyjścia pod rząd to było, były srebrne monety. Dzisiaj nie ma, no ale trudno. Może to i dobrze, trochę pokory się przyda. Jakby tak człowiek za każdym razem wyciągał srebrne monety, to mogłoby się trochę w główce przewrócić, nie? A tak jest. A tak nie jest źle, no. I to tyle. Troszeczkę żałuję, bo może i mogłem iść, kurczę, tam gdzie byłem ostatnio. A z drugiej strony yy, miejsce jest odhaczone. Yy, prze, przy ten, prze, przechodziłem sobie trochę i, i wiem, że jest, jest jak jest, nie? No, widzieliście chyba, no, nie wiem, czy nagrane jeszcze nie, no pokopane są dziury, kurczę, nie zasypane, no, ach. Takich mamy ludzi. Aby tylko wykopać i, i zostawić po sobie bajzel. No, wyciągnąłem tego knura. Zabieram, tak jak mówiłem na początku, że go nosiłem na plecach. <laughs> Także mam go, do domu go zabieram, bo ja takie rzeczy zbieram. Jest to jakiś tam kawałek historii, nie? Ciekawe. Tyle ode mnie na tyle. No i co? Do następnego. Dzięki jak zawsze. I pozdrawiam, cześć.